Siema, aktualnie jest druga w nocy, jak to montuję, więc widzu zostaw lajka, bo ogólnie sobie wyjeżdżam na parę dni i chcę, żebyście mieli film, więc docencie to łapką w górę, nie? Zostawcie proszę tysiąc pięćset łapek za to poświęcenie. To jest nowy, niech zostawi suba z dzwonem. Ogólnie grałem sobie na Wait R P, gdzie oczywiście w sklepie Wait R P możecie sobie zakupić wszystko z kodem Kozako minus dziesięć procent taniej. Kod obowiązuje dosłownie jeszcze tydzień, więc śpieszcie się, używajcie mojego kodu. Oczywiście pozdrawiam nowych wspierających i dziękuję za wsparcie, a kto jest nowy, niech zostawi suba z dzwonem, bo chciałbym dobić szybko piętnaście tysięcy. Ogólnie w tym odcinku działy się dziwne rzeczy, jest on dosyć krótki, ponieważ co chwilę armia fanów mnie nawiedzała, więc średnio dało się coś nagrać, ale mam nadzieję, że i tak obejrzycie do końca. Miłego oglądania.
Ej, mam coś dla ciebie, mam coś dla ciebie, poczekaj, czekaj, czekaj, gdzie to było, gdzie to było?
No niby-
A, tu, tu, kurwa, tyle.
Myślisz, że jesteś zabawny? Miało to śmieszyć kuźwa graczy na moim ulubionym serwerze?
Na czym?
Na moim ulubionym serwerze Wait Rolplay.
A lubisz dupę?
Czemu rozpalacie ognisko? O
Uwaga, bo przyszedł ten śmieć, Gofrez.
Jebać go freza, no jebać go.
Gdzie jest Gofrez?
Dobra, chodź na tamę, weź mnie na tamę, gwałć mnie na. O nie, nie chcę na tamę. O, ja lecę. Wow.
Spierdalamy stąd.
Zaga mu wiedziesz w Audi, to gości się nie wypłaci.
Nie wiem, bo opony mi pierdolną.
Wiedziałem i w ogóle czemu on ma pozwolenie, myślisz?
Nie sądzę, ale to jakiś kurwa przychrost.
Co ty robisz, idioto? Uciekaj to. Ogar. To za debil. Ogarnij się, idioto.
On ma też klamę. A oni się tower defensują, o co tu chodzi? Dobra, idę im najebać. Czemu twój kolega wyjebał quita?
Czemu napieprzysz kurna w opony jak idiota?
Bo jestem idiotą. Twój kolega właśnie wygrał permo. Doleni hazardziści. Jo, zmieniłem Citizena. Mogę rewa, ktoś strzela pod apartami. Witam, drogi użytkowniku. Czy tak, kurwa. Co ci się stało? Widzę, R D M robi. Tu strzela. Gdzie on jest? Pan nic nie widział, spokojnie, ja tutaj bronię ludzi. Tutaj chłopaki robią R D M.
Misiaku, jak na TikToka wrzucasz coś, to kurwa przynajmniej weź.
Mówię, że R D M-a robią.
Który?
No nie wiem, jakie zjeby. Co to za p***ska muzyka? Czemu mnie bringasz?
Czemu leżysz?
Ja tylko auto ukradłem, a ty mnie bringasz, nadużywasz permisji.
Jesteś to pewien?
Ja też nadużyję, dam sobie revive i s***alam. Pojebany będzie nadużywał permisji. Czy wy widzieliście, żebym ja kiedyś nadużywał permisji? Nigdy w życiu. sto osiemdziesiąt trzy troll, go to sto osiemdziesiąt trzy. Witam, halo. Czemu pan jest trollem?
Ja?
Tak, dlaczego pan troluje? Dlaczego pan robi R D M, V D M na szpitalu? Przyznajesz się do V D M-a?
Siadaj.
Dobrze, w takim razie będzie srogi permabanu. Żegnaj. Atencjuszu, idź ode mnie!
Daj mi broń!
Idź ode mnie, atencjuszu! Pan Malinka czy pan Truskawka, co to jest? Pan Poziomka!
Nie jestem Poziomka.
Pan Poziomka!
Jestem Winogron.
Chodź pan Poziomka. To jest pan Czekolada, zostaw mi go. Jedziemy na napad, skurwysynu. Podaj się, podaj się, podaj się, podaj się.
Podaj go, podaj go, bo on nie podaje.
Celowałem dzisiaj na trójcy, trenowałem dzisiaj na trójcy. O ty k***o.
Bigo winogron.
Ja p***dolę. One down, two down. Przepraszam pani Niemiec, przepraszam, przepraszam, już, już przepraszam was wszystkich. Looter P, to sprawa dla admina. Co tu się dzieje? Dlaczego was ludzie zgłaszają, że robicie Looter P? Dobrze, już został zbanowany. Proszę pana, pan się nie wyrywa, jak się pan wyrwie, dostaje pan perma. Popatrz mi w oczy.
Dobra.
Dlaczego robiłeś Looter P? Co skłoniło cię do takich niecnych sytuacji? Kto to był?
No nie mordę.
Rozpierdol się konfidencie, wiem, że jesteś konfidentem.
A z chęcią bym to zrobił, ale nie mogę. No nie wiem, no, no nie mam takich informacji.
No dobrze, w takim razie cię zakuwam, lewa, prawa.
O kurwa!
Czekaj, bo musisz zginąć.
Rób mi tego, bo się sam s***dolisz. Będzie lipa, mówiłem.
Spokojnie!
Co pan robi?
Panie, to pan mi chciał przebić opony.
Jak ja k***a dopiero wstałem.
Aha, dobra, to za
Przykładam ci klamkę do głowy. Jedziesz do przodu.
Zaczekaj.
Jedziesz, nie obchodzi mnie to. Jedziesz na...
Zakon nie jest.
Cicho bądź, na jubilera jedziemy. Na jubilera i Mercy trochę, nie jestem żaden kozako.
Popatrz.
Ty k***a głupi ch**a, bym cię odstrzelił. Wysiadasz, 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 wysiadasz. I po co ci to było, ha?
I po co ci to było? I po co ci to było? I po co ci to było?
Jedziemy na wycieczkę na ryby. Wiesz, że dzisiaj umrzesz. Jakie są twoje ostatnie słowa?
Gówno w dupie twojej starej i ważę ci je na kolację i kurwa zasmaruję ci moim gównem mordę i twojej starej.
Czekaj, bo za dużo razy gówno powiedziałeś i się pogubiłem. Weź jeszcze raz.
O nie.
Też się sam pogubiłeś w tym, co powiedziałeś.
Nie.
A co powiedziałeś?
Gówno.
<laughs> Zajebiście. Gówniarzu, nie, nic nie będziemy robić razem.
Czemu?
Bo dzisiaj umrzesz. Masz rodzinę tutaj? Jesteś prawiczkiem jeszcze?
Nie mam. Nie jestem prawiczkiem.
Kogo ruchałeś? Siostra się nie liczy.
Dziwkę.
Jaką?
Albo twoją starą też.
To ty mówisz, ty k***a. Dobra, umierasz dzisiaj bez kitu. Jak pani miała na imię?
Twoja mama.
No i k***a, tym sobie przejebałeś. Jakieś ostatnie słowo oprócz gówno?
Będziesz jechany i ruchany.
<laughs> Realiby Network Event Overwall. Widzicie, mówiłem, że mu wpierdzielę C K. V D M, troll, kradnie auta. Widziałem, co robiłeś.
Tak.
Widziałem, co robiłeś.
No, no, nie.
Mam kolejnego do wywozu. Sadzam cię do dupy. Zapinam ci pasy chujem.
Ja ci donate'a dałem.
Dałeś mi donate'a, co mnie to obchodzi? Daj drugiego, to przemyślimy.
Dobra, dobra.
Ale teraz sprawa wygląda tak.
No.
Dlaczego robisz takie niefajne rzeczy na moim ulubionym ty kurwo impostowska na moim serwerze?
Jeszcze raz?
Czemu robisz takie niemiłe rzeczy na moim ulubionym serwerze?
Bo... Przepraszam cię. To nie, to nie.
Przyznajesz się do robienia V D M?
Nie.
A do R D M i co jeszcze tam robiłeś? A do N-wordów?
Oni mi zrobili R D M i L U T R P.
Oni tobie?
No i potem musiałem ich V D M-ować, bo mnie zamknęli w aucie.
Czyli, no jednak przyznajesz się do V D M, a właśnie wyszło szydło z dupy.
Tak.
Dobrze, w takim razie tutaj jedziemy na moją siedzibę.
Nie, nie, proszę, nie bij. Mi wystarczy, że mnie w domu biją.
Lekcja pokory.
Co?
Czy przepraszasz za swe niecne czyny?
<laughs> Nie.
Nie przepraszasz za V D M?
Przepraszam, przepraszam i przepraszam.
Przepraszam, nie wystarczy.
Pozdrawiam, pozdrawiam mamę, tatę i rodziców, psa i zwierzęta.
Dobra, i przesadziłeś sobie. Jakby przeprosił bardziej, to bym mu dał revive. Tak, to ma tylko kicka. Jestem najlepszym administratorem na tym serwerze. Witam, co pan robi? Czemu pan robi Luther P?
Yy, to nie było Luther P, wydawało ci się.
Jak nie?
Nie, nie.
Dobrze, lekcja pokory, dlaczego tak zrobiłeś?
Z, on, bo zablokował mi drzwi autem i nie mogłem donieść mojej paczki.
Już nie ma, stary, no tak się nie robi, no. Ja jestem strażnikiem imersji na moim ulubionym serwerze.
Przepraszam. Przepraszam. Odpokutuję.
Dobrze, co zrobisz takiego, żeby odpokutować?
Eee,
Będziesz musiał zaśpiewać Laskotek na płotek.
nie znam tego. Mogę co innego zaśpiewać. Pszczółka Maja sobie lata, o, zbiera nektar gdzieś na kwiatach, a pan Gucio, tulipanie czeka sobie na śniadanie.
Masz lekcję pokory, nie będziesz już robił Luther P.
Tak, już, już nie popełnię tego błędu.
Dobrze. Takich graczy trzeba tutaj naprowadzać na dobry poziom roleplay. Witam.
Chyba mnie zamknął w tym, ale nie jestem pewny. Można coś pomóc, bo auta nie możemy obrócić. Dzień dobry, co się, co się stało?
No autko się nie chce obrócić.
Czekaj, ja to zrobię inaczej.
O, o,
Proszę, jestem najlepszym administra...
O kurde.
Jestem najlepszym administratorem. Wystawicie mi ocenę dziesięć na dziesięć?
No tak, wystawiam.
A dobrze, to dziękuję, do widzenia.
No to jak chcesz przebindować?
Dlaczego pan mówi słowa przebindować?
Przepraszam bardzo.
Proszę się wczuwać w rolplay.
Przepraszam, przepraszam.
Bo mnie to uraża, jak tak obserwuję tych graczy. Mam nadzieję, że to się nie powtórzy. Wczujcie się w rolplay.
Ale czemu ja mam numer odznaki trzy? Aha, nie, to moja I D. O, znaczy...
Nie mów tak.
Czemu pani mówi I D?
No przepraszam, przeprosiłam, no.
Pojebało państwa.
Kurwa, przeprosiłam.
Co, czemu w ogóle macie na komendzie numer sześć dziewięć? To wy tu wszyscy się ruchacie?
Tak.
Tak, ja to.
A nie, to mi się podoba. Dobra, do, do widzenia, mam nadzieję, że się wczujecie dalej. Kasia, Monka Kasia. Jest pani zainteresowana randką?
Randką nie.
A czym?
Niczym.
Czym się pani interesuje w życiu? Niczym? No to jak typowa kobieta, no każda tak odpowiada.
No właśnie.
Co wy macie, co wy macie w bani?
Ja nie wiem.
Jezus, znowu to samo. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie umiem. Ja nie wiem, co ja tu robię, ja nie wiem, co ja chcę robić w życiu.
ja
Ja na przykład bym poszedł na studia, miałbym plany otworzyć biznes.
Biznes.
Sprzedawałbym likwidy szesnastolatkom.
Teraz od stycznia możesz zacząć z energetykami.
Bo co, bo nie sprzedam, tak? Już mi życie źle?
Nie.
No właśnie, dlatego nie będzie sprzedaży. Popyt, sprzedaż, podaż, czaisz, o co chodzi. Nie uczyłaś się w szkole?
I tak, i tak jak zechcą, to będą ubywać, tak jak z alkoholem.
Bo co, będą dawać teraz starszym, tak? Żeby kupywali im. Czy, czy jak to widzisz? Ona jest chyba k***a ślepa i tego nie widzi. Mamy. Witajcie obywatele! To ja, wasz nowy szef! Na chuj do mnie celujesz! Macie perma, głupie chuje. A wy co, kurwa? Pojebało was? Co to się odpala? Pomiem do mnie! Drugi leży! Trzeci leży! Kurwa, rozjebani! O kurwa! Spalamy! Są chore pojeby! Co to jest bezpieczna strefa?
O, Kozako Five.
Bomba jest? Masz bombę na banie. Dzięki, zrespiłem sobie. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. Zagrożenie bomby. Dużo zrozumiałem, kocham, dużo zrozumiałem. Witam panią, wszyscy mnie znają. Pani chce się poznać? Chce się pani poznać, bo mnie wszyscy znają już. No nie słyszy pani, jak tu krzyczą?
No słyszę, że pana.
No mo może pani zostać moją fanką.
Mam od pana pozwolenie?
Czekaj, bo chcę zaruchać, daj mi chwilę.
Tak, i Marta, może chcę coś zrobić, tak?
Zaraz ja będę poszkodowany, jak się z panią nie umówię. Że panią musimy się umówić.
Wyrywam.
Nie wyrywasz się, jak się wyrywasz, to się sama wyrwi. Ale pani dzisiaj ładnie wygląda, pani ma fajny makijaż.
Jak codziennie.
Dobra, ja się was boję. Macie wszyscy perma.
Przez ciebie zdjęcie sobie nie zrobiłem.
To jakieś rytuały, wzywanie kozako na serwerze Wait Rolplay. Pojebane.
Nagrane to mam, synek.
Jako że dotrwałeś do końca tego super wideo, napisz w komentarzu szef, a będziesz jednym z najlicznych, który dotarł do tego pierdolonego końca. Pozdrawiam.